Zdjęcie wykonane na zewnątrz w dzień. Bydgoszcz, Park Kazimierza Wielkiego. W centralnym punkcie fotografii monumentalna fontanna o nazwie Potop. Autorem fontanny jest berliński artysta Ferdinand Lepke. Pomnik przedstawia moment biblijnego potopu, scenę, gdy giną ludzie i zwierzęta. Grupa posągowa składa się z trzech niezależnie stojących części. W centrum fontanny znajduje się mężczyzna podtrzymujący lewym ramieniem omdlewającą kobietę. Drugą ręką usiłuje wciągnąć na skałkę innego mężczyznę. U stóp skały na plecach leży młoda kobieta. Nad nią siedzi dziecko. Obok wdrapuje się lew, nie czyniąc jednak szkody ludziom. Jest to główna figura, dominująca nad pozostałymi, usytuowana w centrum niecki fontanny. Drugą figurę tworzy samotna niedźwiedzica z głową skierowaną na wschód i prawą łapą uniesioną, opartą o skałę. W zaciśniętej paszczy trzyma bezwładne, martwe ciało małego niedźwiadka. Trzecia część rzeźby nawiązuje do mitologii greckiej. Przedstawia scenę walki człowieka z oplatającym go wężem morskim. Ze skał tryskają strumienie wody, która spływa po wszystkich elementach rzeźby. Kompozycja rzeźbiarska ma sześć metrów wysokości i wykonana została z brązu. Ściany basenu zbudowano z czerwonego piaskowca, stopnie z szarego granitu, a otaczający chodnik ułożono w mozaikę. W tle fontanny drzewa iglaste i liściaste.